Witam wszystkich serdecznie w kolejnym feedingu na moim kanale. Udało się i się doczekaliśmy. Kochani, zaczynamy szybką akcją pająka właściwego, o którym tak naprawdę niewiele wiem, ponieważ przywiozłem sobie go z Wietnamu i jeszcze go nie oznaczałem. On ma około półtora centymetra długości ciała i takie no dość specyficzne ubarwienie, które wzięło się stąd, że on w naturze zamieszkuje jakieś tam różne szczeliny i przestrzenie pod kamieniami, więc no musi mieć kamuflaż taki, jak przystało na pająka właściwego. Tutaj jest Xenesthis immanis jeszcze w stadium L trzy. Zwróćcie proszę uwagę na jej wielkość względem tego korzenia, ponieważ zaraz Wam pokażę L cztery po wylince. Słuchajcie, Xenesthis je tyle, ile jej się da. Naprawdę. Ona wcina wszystko w każdej ilości o każdej porze dnia. Tutaj akurat dostała świerszcze bananowe, które są no, na ogół dużo mniejsze od kubańskich, ale patrzcie to. trzy, dwa, jeden, proszę bardzo. Słuchajcie, ona w tym momencie zaatakowała bez wahania dorosłego samca świerszcza kubańskiego i jest w stadium L cztery, więc naprawdę pająk jest przefenomenalny. Dalej jest, słuchajcie, skolopendra, którą przywiozłem z Tajlandii. Jak widzicie, wystarczyło szturchnąć ją świerszczem, żeby nastąpiła reakcja łańcuchowa. Dość słabo mi wyszły te ujęcia z karmienia skolopendry, więc jeśli chcecie zobaczyć lepsze, to Was zapraszam do wcześniejszego feedingu. Tutaj jest przecudowna, przepiękna, powylinkowa dorosła samica Ybyrapora diversipes. Zwróćcie uwagę na jej kolory, bo naprawdę bardzo ciężko jest nagrać wideo, które tak dokładnie odzwierciedla jej ubarwienie. Wydaje mi się, że mi się to po prostu udało, więc chwalę się tym. I niestety, słuchajcie, tutaj feedingu tej Ybyrapory nie będzie, a to z tego względu, że ona tak cholernie ciężko ze mną współpracuje, jeśli o to chodzi. Ja jej daję świerszcza, a ona go albo atakuje, albo odpędza, pensetę też atakuje i też odpędza i tak naprawdę ona tego świerszcza zje, ale wiecie kiedy? Wtedy jak ją zostawię w świętym spokoju na noc, no to wtedy w nocy złapię tego świerszcza, a inaczej po prostu, słuchajcie, to jest niewykonalne, jeszcze nie udało mi się tego nagrać. Tutaj jest podrośnięty samiec Poecilotheria metallica, taki trochę przedwylinkowy, natomiast jak widzicie on bardzo niechętnie podchodzi do tego świerszcza, ale ja mu go potem zostawiłem na noc i on tego świerszcza zjadł, więc też można powiedzieć taki troszkę był to stremowany samiec Poe metallica. Sericopelma S P Boquet, niestety samiec mi się wydaje, to jest już stadium chyba L siedem albo L osiem, ale słuchajcie, on jest wielki jak dłoń, naprawdę. Dorosły samiec tego gatunku to nawet nie chcę myśleć, będzie miał z dwadzieścia centymetrów, a to jest, słuchajcie, wisienka jak dla mnie na szczycie tortu całego feedingu, tak, o tak, spójrzcie na tą akcję. Generalnie trapdoor, którego starałem się nagrać, uwaga, dwa lata i udało mi się. I to jest szesnastokrotne zwolnienie. Tak naprawdę no cała akcja to jest ułamek sekundy.
Dalej jest przepiękna chromatopelma, czyli tak zwana chromka. Oczywiście nie mogło jej tutaj zabraknąć, no bo come on, spójrzcie na jej ubarwienie, spójrzcie na całe gniazdo, całe terrarium. Prawda jest, kochani, taka, że jeśli ktoś szuka pająka, który, no nie oszukujmy się, wygląda fenomenalnie, jest przekolorowy, dodatkowo chce, żeby mu plótł dużo pajęczyny w terrarium, jest relatywnie mało agresywny, ale jednak wyczesuje włoski parzące, no to kochani, zachęcam Was do kupna właśnie takiej chromki, bo po prostu ona cieszy oko, nie wykazuje żadnych głodówek, więc też nie mamy tak, że o, mam pająka, ale on mi mało je. To nie. W przypadku chromek one jedzą tyle, ile im się da, więc naprawdę polecam te pająki. Kolejna Brachypelma albiceps, podrostek chyba L sześć mi się wydaje, ale też żarłoczek jak nie wiem, nie ukrywam, że no je dużo i tak powiem Wam nie wybrzydza, więc spoko, płeć nie wiem, bo niedawno dostałem. Cyropagopus S P Bachma, tak jest, piękna, dorosła samica, e, którą przywiozłem z Wietnamu. Bardzo się, kochani, cieszę, e, ponieważ ona jeszcze do niedawna jadła bardzo opornie, a tutaj jak widzimy na, na załączonym obrazku, ona sobie tych świerszczy nie odmawia i cieszy mnie to, wiecie, bo tak z trzy tygodnie po przywiezieniu bardzo ciężko jej się jadło, tak bym wręcz powiedział, że jadła z przymusu, a teraz widać, że no, atakuje jak przystało na prawdziwą, wielką i agresywną samicę, więc bardzo spoko, że ona się u mnie zaaklimatyzowała, no i widocznie czuje się dobrze, skoro już sobie tego jedzenia nie odmawia. Dalej jest, kochani, Eusparasus walckenaeri, to jest Huntsman Spider, który występuje, a nie powiem Wam gdzie, bo złapałem sobie go na specialu, który oczywiście wypuszczę na magiczne trzysta tysięcy subów, więc jeśli ktoś nie subskrybuje, to zachęcam, bo wtedy wypuszczę właśnie ten special. O, a tutaj mu bije serce. Tak. Tutaj jest bardzo nieśmiała larwa Reduviidae przywieziona z Wietnamu. Na szczęście z powrotem w pojemniku udało mi się ją namówić, żeby złapała tego świerszczyka. No jak widzicie, to jest istota nie z tej ziemi, naprawdę. Jak ja ją zobaczyłem, to po prostu nie mogłem uwierzyć, że takie rzeczy chodzą po świecie. Ona jest wyposażona w aparat gębowy kująco-ssący i to jest z angielskiego Assassin Bug, czyli należy do rodziny pluskwiaków, więc tak naprawdę czas pokaże, co nam z tego wyjdzie. Póki co wyliniała raz i jest po prostu większym obrzydlistwem, tak bym to nazwał. Tutaj Chilobrachys S P Electric Blue, jeden z dwóch sztuk, ten już świeżo po wylince, no kolorki naprawdę przepiękne. Trzeba jej przyznać, że z wylinki na wylinkę robi się coraz piękniejsza. Mam chyba samca i samicę. Będziemy je swoją drogą w przyszłą sobotę przekładać, więc czekajcie na film.
A tu jest ta sama sztuka, tylko jeszcze sprzed wylinki, więc zobaczcie, o ile mniej intensywne ona ubarwienie posiadała. Ta wylinka naprawdę bardzo jej dała dużo względem ubarwienia, ale lubię te chilobrachysy, są spoko, cały czas wybiegają jak szalone po te świerszcze. Tu jest Pterinochilus murinus usambara, samiczka, powiedziałbym, no nie popisała się sztuką atakowania, no ale widocznie jej się po prostu nie chciało spektakularnie skakać. Ona tam, tam ma z tyłu za korzeniem swoją jamkę, w której tak naprawdę spędza, no mogę powiedzieć, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent czasu swojego życia. Tu jest, kochani, Viridaceus S P silvestriformes. Tak się składa, że to jest najszybsza akcja na filmie. Ja ją spowolniłem szesnaście razy, żeby w ogóle cokolwiek było widać. To, słuchajcie, to jest piorunująco szybki pająk. Jak ja go karmię, to tak naprawdę nie widzę swoimi oczami, jak on atakuje, bo robi to tak szybko. To jest endemit z Madagaskaru i tak się składa, że od filmu, od czasu, kiedy to kręciłem, wyliniał mi dwa razy, więc będziemy robić mu jakąś małą aktualizację, jeśli będziecie tego chcieli. A teraz nam wjeżdża przepiękna Brachypelma albopilosum Nicaragua. To jest, kochani, kędziorek, ale z rejonu Nikaraguły. Tam właśnie jest odmiana, która jest jeszcze bardziej owłosiona i jeszcze bardziej, można powiedzieć, pluszowa. No i trzeba przyznać, że ten kędzior jest no po prostu, kto by go nie zobaczył, to powie: ojej, jaki słodki, włochaty, pluszowy pająk. I dodatkowo kompletnie nieagresywny, no bo w końcu jest to najłagodniejszy ptasznik na ziemi. Tutaj mamy dorosła samica Psalmopoeus reduncus. Słuchajcie, z nią historia jest taka, że przed wylinką lubiła dużo jeść i się pokazywać, a po wylince lubi mało jeść i się nie pokazywać, więc coś jej się przestawiło. Tu jest braszka, kolejna zresztą, jest to Brachypelma emilia. Wydaje mi się, że to jest jakieś stadium L osiem i słuchajcie, jeśli komuś się podoba Brachypelma emilia i bardzo chce ją mieć, to niech wie, że to są braszki należące do tych mniejszych, bo kiedyś widziałem na przykład dorosłą samicę, która, uwaga, serio, miała piętnaście lat i ona miała może no, maksymalnie sześć D C, więc naprawdę no, dość małe brachypelmy. A tutaj mamy samicę Cyriocosmus elegans, która teraz ma niecałe dwa centymetry długości ciała i moi drodzy, tak płochliwe są to ptaszniki, że udało mi się nagrać tylko tyle, a i tak się cieszę, bo ile razy podnosiłem pojemnik, tyle razy ona znikała. Tu jest Phidippus regius, samica. Chciałem, wiecie, zrobić takie piękne tło, takie jak filmowe, cały kadr i tak dalej, a ona nie trafiła w świerszcza i spadła na dół, więc już olałem tą sprawę i po prostu poczekałem, aż sobie do niego podejdzie i sobie go chwyci. No, takie widoczki to ja mogę oglądać, nie? No, to się nie nudzi. Słuchajcie, Jak często zadajecie pytania, czy może być taki skakun na początkującego? No to ja nie wiem, bo nie miałem go od L jeden, ale mam ją od L pięć, bo już mi wyliniała parę dobrych razy, więc obstawiam, że to było L pięć, jak ją kupiłem. I słuchajcie, to nie jest tak, że to jest ciężki pająk w hodowli. Serio, ja tylko dbam o to, żeby miała ciepło, miała co jeść i miała wilgotno i ona się u mnie trzyma i ma się dobrze, więc wydaje mi się, że mogę polecić takiego pająka początkującym, e, tylko pod warunkiem, że sobie kupicie podrostka, bo L jeden to są tak malutkie, że no jest problem z ich karmieniem, ale podrostki wydaje mi się, że bez problemu mogą być polecane początkującym. I na sam koniec, moi drodzy, dorosła samica Chaetopelma olivaceum. E, przywiozłem ją ze speciala, na który tak czekamy, bo jak wybije trzysta tysięcy, to zając go wypuści. No, więc ona również będzie na tym specialu. E, spoko, bo też się zaaklimatyzowała. Tutaj już zaczęła sobie kopać swoją norkę. Ja jej podniosłem korzeń i nawet się bardzo nie wystraszyła, tylko tego świerszcza również chapnęła. W związku z tym obstawiam, że ten proces jej aklimatyzacji przebiegł pomyślnie i ona już po prostu ma u mnie dobrze. No i w związku z tym, kochani, że była to ostatnia scena, ja Was żegnam. Jeśli Wam się podobało, to uprzejmie proszę o pozostawienie łapki w górę, bo to mnie motywuje, a te feedingi się wyjątkowo ciężko kręci. Z mojej strony to jest tyle. Trzymajcie się i widzimy się już w środę. Hej!